Cześć, mam na imię Agnieszka, lubię gadać do telefonu, a to jest cykl Mama na spacerze. Dzisiaj chciałabym porozmawiać o tym, dlaczego tak bardzo lubię rutynę jako młoda mama. Ja jestem mamą dwójki, moja starsza ma 2,5 roku, a moja młodsza 2 miesiące i tutaj spaceruje ze mną w wózeczku. Skąd taki temat? Temat rutyny. W pierwszym odcinku mówiłam o tym, że rodzicielstwo jest dla mnie bardzo stresującą rzeczą. Odsyłam do tego odcinka, jeżeli jeszcze go nie oglądałaś, nie oglądałeś. I chciałam dzisiaj powiedzieć o tym, co mi pomaga w tym, żeby ten stres jednak trochę ogarnąć, żeby trochę jednak z nim powalczyć <laughs> i jednak, żeby jakoś przejść w miarę spokojnie cały dzień z moją dwójką. Jestem sama w domu z dwójką dzieci. Oczywiście w trakcie, kiedy mój mąż pracuje. Mój mąż pracuje na home office, ale mimo wszystko ja się zajmuję dziećmi. Najpierw chciałabym powiedzieć, co mnie tak bardzo stresuje w tym rodzicielstwie. To znaczy, mówiłam o tym, że po prostu stresuję się, czy moje dzieci będą na koniec dnia całe i zdrowe. I to się zgadza. Natomiast oczywiście nie jest tak, że jeżeli na przykład czytam mojej starszej córce książkę, to ja się stresuję, że coś teraz się wydarzy, co może, nie wiem, zakończyć się szpitalem. No, bez przesady. Natomiast skąd ten stres? Otóż w tej chwili, jak mam dwuipółlatkę, moja córka często wchodzi w taki tryb destrukcji, w tym autodestrukcji. I oczywiście ten tryb pojawia się w pewnych sytuacjach, to znaczy pojawia się, kiedy jest znudzona, kiedy jest zmęczona, albo kiedy jest głodna, albo wszystko naraz. W tym momencie, kiedy ona wchodzi w ten tryb, naprawdę bardzo ciężko jest mi ją opanować. Ja czytam różne strony, <laughs> czytam różne profile na Instagramie i próbuję stosować różne porady. Również czytałam książki. Nie bardzo cokolwiek działa w momencie, kiedy moje dziecko jest w tym trybie. No jest tylko dwulatkiem, który ma po prostu trochę przegrzany system nerwowy w tym momencie. I oczywiście działają takie rzeczy jak po prostu, no nie wiem, zapewnienie tego, czego brakuje, tej potrzeby, to znaczy podanie jedzenia, albo jeżeli ma dużo energii, to wyjście na dwór i tak dalej, i tak dalej, ale trzeba to przeprowadzić jakoś. I nie zawsze jest to łatwe, zwłaszcza z drugim dzieckiem, na które też trzeba patrzeć i zwracać uwagę. Kiedy moja najstarsza córka była mała, no to oczywiście trudno było o jakąkolwiek rutynę, ponieważ niemowlak taki jedno, dwu, trzymiesięczny, ma ten rytm bardzo zmienny i czasami ten rytm się ustabilizował na przykład na kilka dni. No trudno tutaj mówić o jakiejś rutynie. Pierwszy raz udało nam się ustawić taką fajną naprawdę rutynę, kiedy moja córka miała 7 miesięcy. To był ten moment, kiedy ja nagle właśnie nie mogłam ułożyć jej dobrze dnia. Bardzo trudno mi było ułożyć ją na trzecią drzemkę.
A potem zasypiała bardzo, bardzo późno. Długo mi zajęło dojście do tego, że po prostu moja córka już nie potrzebuje 3 drzemek, tylko 2. W momencie, kiedy wyeliminowaliśmy trzecią drzemkę i moja córka miała 2 drzemki, ułożyliśmy wspaniałą rutynę, która działała nam przez, nie pamiętam dokładnie ile, ale kilka dobrych miesięcy. Były tam właśnie 2 drzemki, mała potem zasypiała o 19:30 i my od 19:30 mieliśmy swój wieczór. Oczywiście budziła się w nocy kilka razy, ale chyba 2, ale były to już dosyć krótkie pobudki. No i dosypiała, nie pamiętam, chyba do 7:00. Natomiast potem mogłyśmy cały dzień przeżyć według tej rutyny, konkretnych godzin i na drzemki zasypiała bardzo szybko, bo wiedziała, że to jest ten moment. Co mi daje ta rutyna? Otóż przewidywalność. Ja jestem w stanie przewidzieć mniej więcej, kiedy moje dziecko jest zmęczone, kiedy będzie głodne, kiedy będzie miało dużo energii, a kiedy będzie miało taki zjazd energetyczny. I dzięki temu ja jestem w stanie mniej więcej przewidzieć, kiedy te momenty kryzysu mogą się pojawić i rzeczywiście one pojawiają się właściwie dosyć w podobnych momentach dnia. Ja też nie ukrywam, że jest mi łatwiej po prostu iść od etapu do etapu. Myślę sobie, okej, teraz mamy śniadanie, okej, teraz mamy jakieś zabawy w puzzle i albo w czytanie książeczek. Teraz wychodzimy na dwór i zostajemy tam na półtorej godziny. Teraz wracamy i mamy jedzenie jabłka i czytanie książeczek. <laughs> I tak dalej, i tak dalej. I ja po prostu wiem od etapu do etapu, w którym momencie jestem i nie muszę się stresować tym właśnie, czy no jejku, czy będzie drzemka, nie będzie drzemki, czy może teraz jej podać coś do jedzenia, czy może później, może teraz zrobię obiad, a może kiedy indziej. Ja mam już to wszystko poukładane i nie muszę tracić energii na to, żeby właśnie ten plan stwarzać na bieżąco. I być może dla mnie na przykład, i być może właśnie <laughs> dla wielu z Was, jest to dosyć oczywiste. Ale widziałam wielu młodych rodziców, którzy nie mają takiej rutyny, dlatego mimo wszystko się tym dzielę. Dzięki dobrze ustawionej rutynie, oczywiście to dotyczy mojej starszej córki, przetestuję na młodszej, zobaczę, czy też tak będzie. Ale jeżeli rutyna jest dobrze ustawiona, to nie tracimy prawie w ogóle czasu na usypianie na przykład. To znaczy usypianie trwa maksymalnie 20 minut, a czasami krócej. Zdarzało się na przykład, że ta drzemka w wózku, wychodziliśmy w 5 minut, dziecko już spało.
Ja byłam w ciąży zaawansowanej i musiałam coś zrobić, to znaczy zrobić dokładnie obiad. To wiedziałam, że wyjdę z wózkiem, córka zaśnie, no już wtedy nie w 5 minut, ale takie 20. Ja wrócę z wózkiem i wystawię ją, jak jeszcze było dosyć chłodno, to wystawiałam ją na balkon, jak ciepło, to do pokoju i mogłam zrobić obiad, mogłam go zjeść, mogłam chwilę odpocząć. Miałam no takie półtorej godziny dla siebie i to było mur beton, że te półtorej godziny w ciągu dnia mam. I czy są jakieś minusy takiej rutyny? No oczywiście, że są. Po pierwsze, jeżeli coś idzie niezgodnie z rutyną, bo na przykład z jakiegoś powodu moje dziecko się zrozemocjonowało i nie może zasnąć i nie zaśnie na drzemkę, ja się bardzo denerwuję. I właśnie tak jak z rutyny czerpię spokój, tak kiedy ta rutyna jest zaburzona, ja zaczynam czuć taki podwójny stres, bo nie wiem teraz, czy cały dzień już mi się rozwalił, czy tylko kawalątek. Nie wiem również, jak długo będziemy powracać do naszej rutyny, bo zdarza się, że czasami to jest tylko jeden dzień albo pół dnia, kiedy idzie no nie według planu, ale zdarzało się czasem, że powrót do rutyny, czyli na przykład do takiego szybkiego zasypiania na drzemkę, zajmował 3 dni. I oczywiście w końcu się wróciło, natomiast to były 3 dni trudne, bo na przykład trzeba było chodzić z wózkiem przez całą godzinę, a nie tylko przez te 10 minut, żeby dziecko zasnęło. Brak drzemki to nie tylko moje niezrealizowane plany, ale większe zmęczenie dziecka, a więc większe ryzyko wystąpienia tych trudniejszych zachowań, kiedy ja nie będę mogła opanować mojego dwulatka, bo w zmęczeniu mogę też czegoś nie dopatrzyć, no i może wydarzyć się coś, czego bym bardzo, bardzo nie chciała, a więc mój poziom stresu rośnie. No i jakie są jeszcze inne wady? No jest podstawowa wada, którą myślę, że bardzo wiele osób daje jako argument, jeżeli nie mają swojej rutyny, to więc brak elastyczności. My w ogóle nie jesteśmy elastyczni niestety. Cała rodzina nasza, jeżeli chce się z nami spotkać, musi się dostosować do naszego rytmu dnia. Na szczęście są tacy kochani, że to robią i są dosyć wyrozumiali, więc <laughs> dziękujemy im za to. Natomiast jeżeli mamy się, nie wiem, spotkać ze znajomymi, jest nam bardzo ciężko dopasować naszą rutynę do ich rytmu. Jeżeli na przykład chcemy wyjść do teatru z dzieckiem, często zdarzało mi się, że rezygnowałam, bo była w porze, bo spektakl był w porze drzemki, albo bo byśmy nie zdążyli dojechać na drzemkę i tak dalej, i tak dalej. A więc sobie sami eliminujemy w pewnym sensie możliwości i to, co byśmy mogli robić z dziećmi razem, gdzieś wychodzić na przykład, nie wiem, na jakiś dłuższy spacer, do restauracji, do sal zabaw i tak dalej. O ile to nam się kłóci właśnie z naszą rutyną, bo wiemy, że nie zdążymy zrealizować całego planu w ramach naszej rutyny. No i ten brak elastyczności trochę mi przeszkadza. Ktoś mógłby powiedzieć, że to jest dostosowywanie całego swojego życia pod dzieci. Pewnie tak jest. Dzieci są małe i właściwie do kogo mam się dostosowywać? No, ja raczej muszę się dostosować do nich. Natomiast ja to robię dla swojego spokoju ducha. Ja robię to dlatego, żeby mi było łatwiej. Bo ja sobie szczerze mówiąc nie wyobrażam takiego dnia, kiedy ja się budzę i się zastanawiam właśnie, no to teraz idę na spacer, czy może teraz powinna być drzemka, czy może teraz powinnam dać to do jedzenia, czy siamto, czy owamto. I mnożę sobie tych pytań. Pewnie osoby, które nie mają rutyny, się tym tak nie przejmują i być może im działa właśnie taki system, że o, widzę, że dziecko jest zmęczone, no to w takim razie kładziemy je spać albo samo gdzieś tam zasnęło. Ale ja bym miała wtedy zawsze właśnie taki stres, no ale czy w takim razie zaśnie mi o dobrej porze wieczorem, czy będę miała jakiś wieczór dla siebie, czy będę mogła <laughs> zrobić to, co zamierzałam. No właśnie, więc dla mnie rutyna jest złotem. Teraz jednak jest dosyć łatwo. Mam starszą córkę, według której właśnie ustalam rutynę, i młodszą, która niestety musi się dostosować. No i czasami oczywiście jest moment, kiedy trzeba ją nakarmić, więc coś się troszkę przesunie, ale to są szybkie rzeczy i na razie nie ma problemu. Ciekawe jak będzie, kiedy ona będzie miała jednak inne potrzeby. Będzie trzeba na przykład ją właśnie położyć na 2 czy 3 konkretne drzemki w ciągu dnia. Zobaczymy. Z tą małą mam na razie w rutynie wieczorny spacer i rozmawianie do telefonu. Natomiast jak będzie miała więcej potrzeb, zobaczymy, jak uda mi się pogodzić te rutyny i ile stresu będzie mnie to kosztowało. Być może wtedy nagram tak za pół roku, za rok odcinek sprostowania, na ile w ogóle ta rutyna jest możliwa przy dwójce maluchów. Na razie trzymamy się, no ale tutaj mówię, jest jeszcze prosto. Myślę, że to na tyle. Tutaj się żegnam z takim zachodem słońca. Na razie, pa pa!